Teraz pokażę, jak szybko i łatwo można sobie zrobić stick mixa, czy w tym wypadku active mixa na produktach Sticky Baitsa, łącząc active mixa w pudrze z liquidami, które są całkowicie przyjazne na PVA, więc możemy dozować ich dowolną ilość. PVA nie rozpuszczają, także nadają się do worków, siatek. Nie ma najmniejszego problemu. Nam sprawdzały się smaki typowo śmierdzące, rybne, czyli kryl, ochotka. I na takiej bazie przygotujemy sobie takiego Active Mixa. Prosta sprawa, prosto z torebki. Active Mix, ochotka. Do tego dopalimy go krylem w pudrze, pudrem z kryla, jak to woli. Mieszamy na sucho składniki. Tak jak wcześniej wspomniałem, liquidy Sticky Baitsa całkowicie są przyjazne PVA. Możemy sobie pozwolić na dużą dawkę. Jako że mamy teraz wiosnę, nie użyjemy oleju z łososia, zastąpimy go olejem konopnym. W ofercie Sticky Baitsa znajdują się dwa liquidy z kryla. Pure Krill Liquid, który jest ciężki, gęsty, opada na dno. Zrobi nam taką gęstą zawiesinę dookoła naszej przynęty. Także zaczniemy od Pure Krilla. Nowością na ten rok jest Cloudy Krill Liquid, liquid smużący, który będzie nam robił chmurkę aż do powierzchni. Także myślę, że jest to ciekawe połączenie tych dwóch liquidów. Będziemy mieli zawiesinę nad dnem, zawiesinę unoszącą się nad dnem, która na pewno będzie wabiła ryby. Dać jeszcze troszeczkę Cloudy Kryla.
Tak przygotowany Active Mix tej oto mokrej, gęstej konsystencji nadaje się już do bezpośredniego nabijania do siatek czy też worków PVA. Jak widać, wyszedł nam bardzo, bardzo mokry, będzie bardzo intensywnie pracował. Taką siateczkę nadziejemy sobie na przypon. Tak jak widać, oprócz tych walorów wabienia ryb, siateczki PVA spełniają nam bardzo istotną funkcję, zwłaszcza jeśli chodzi tam o prezentację przynęty, gdyż możemy w nich ukryć hak. Wiadomo, zawartość zacznie pracować, siatka się rozpuści. Będziemy mieli tą pewność, że opadający zestaw na dno nigdzie nam się nie zaczepi. Prezentacja tej przynęty będzie na pewno dużo, dużo lepsza niż powiedzmy rzucanie bezpośrednio, bez żadnych siatek PVA naszego zestawu, który może się zaczepić o jakieś patyczki, zielsko znajdujące się na dnie.